Moc, energia, amfetamina, moc, energia.
Cześć i czołem, z tej strony AsCyl i dziś zaprezentuję wam grę pod tytułem Happy White. No dobra, no to bierzemy się do roboty i lecimy z pierwszą planszą. Weźmy sobie Jajusia! Ojej, ojej. Dobra, no, ciekawe, czy to umie grać w ogóle. Dobra, jedymy, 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 jedymy! Oj, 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 uuu, żyjesz, dobra, dobra, sto, o, o, o! Dobrze jest. Jedzie, no, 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 dawaj, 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 dziadku, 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 dawaj, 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 dawaj. Ja pie- Nie no, jeszcze raz. Dobra, jedymy, dziadku, jedymy, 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 jedymy! Jedymy, Adam Małysz! O, pięknie, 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 jedymy. Dawaj, dziadku, nie połam się tylko znowu. Bo będę... Kurwa, gdzie są moje nogi? Nogi straciłem, nie pierdolę, jaki kulapeta. No jedź! Dawaj, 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 avanti, allegro! No, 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 dawaj, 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 dawaj! Dawaj! O, dobrze. Kurwa, dziadek bez nóg. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Wow. Juhu. Jest! Jest! Nie! <laughs> Kurwa! Wow, a się rozdupcy. Nie, jeszcze raz, kurwa. Jak ta szmata przegrałem. Jedymy, jedymy! Jest! Żyje! Żyje, dziadziu, żyje! Adam Małysz! <laughs> Ale mu ręce pierdoliło. <laughs> Ja. <laughs> Ale za to ma nogi tym razem. Ach, niech krew się poleje. Ja ci kurwa dam! Niech się krew poleje! <laughs> Kurwa. Jedymy!
Bez rąk dużo nie przeżyje. Jedziemy, jedziemy. No dawaj, dawaj, wstawaj, kurwa, kulapeto jebana. Wow! Wow! Wow, fuck! Fuck, do tyłu, do tyłu. Jedziemy! Adam Małysz, proszę. <laughs> O kurwa, głowę stracił. <laughs> Ja pierdziule. Nie, no jeszcze raz to przejdę, bo... Jedymy, Zenuś, jedymy. <clears throat> Dobra, a! Żyje! Żyje, dziadziu, żyje. O! Już myślałem, że straci nogi. O! To jest niemożliwe, że tak mi się udało. Dziadziuś, no jak ty jedziesz, ty... <laughs> No dawaj, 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 no nie ma opierdalania się. Kurwa, i nogę se zła... Powolutku teraz. O, fuck, nóżki złamałem. Ja. Juhu, fikołeczki. <laughs> Ja pierdolę. Złamał się w pół. Dobra. <clears throat> Jedziemy, jedziemy dalej z tym koksem. Druga plansza. Jest. Uuu. Asy! <laughs> Knapcio. Kurwa, jedziemy. No dobrze, Knapciu, jedziemy, jedziemy. Knapciu, trzymaj się, kurwa, trzymaj się, bo matka nas zabije. Zapierdalamy do szkoły. O kurwa, no mam... Y, coś złamałem, tylko nie wiem co, ale dobra. Fuck! <laughs> Jeszcze raz. Tato, zapierdalaj! No dobrze, synku, trzymaj, tylko się, tylko nie, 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 tego, nie wy, yy, nie wypierdol się, no. Jedymy, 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 jej, no niemożliwe, no, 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 jedymy! <clears throat> Jedymy, synek, jedymy! Fuck! Y <laughs> Ja pierdolę! A kawałki poszły w pizdu dosłownie. <clears throat> Dobra, jeszcze raz zobaczmy. A, syn, zapierdalaj! Dobra, już jedziemy, jedziemy. N, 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 kurwa.
Oby się tym razem nam synek nie wypierdolił. Fuck! Dobrze, jest, jest i żyjemy. Żyjemy! Synek, intro teraz. Podwójne. Eee... Dobra. Żyjemy! Fuck! Fuck! <laughs> Kurwa, tak blisko było! Nie no, jeszcze raz to przejdę, no kurwa, to jest chamstwo w państwie. No, a, jedziemy. <clears throat> Trzymaj się, synku, zawiozę cię do szkoły! No! No! Co się stało? Upierdoliło mu nóżki. Dobra, trzecia plansza. <clears throat> Yy, tu mamy Z. Jedymy. Jedymy, jedymy, jedymy. <clears throat> Hmm, o co w tym chodzi, nie wiem. Uuu, bo wy... Fuck! Grubas wyleciał! I co to teraz? <laughs> Wrócił! Jebany! <clears throat> O Jezu. Dziadek wyleciał, kurwa! Co, przejdę, nie przejdę to? Gruby, patrz! <laughs> Gruby wyleciał! Je! Jest! Wygrałem! Jupi! Lecimy do następnej planszy. Oh my god, survival. Dobra, jedziemy. Uuu. Jedziemy, jedziemy! Bo obcęgi nas zabiją. O. <laughs> Jeszcze raz. <clears throat> Nie skumałem. Nie skumałem, dobra. Jedziemy, jedziemy. Chyba miałem złapać dziadka. A, synku, synku, trzymaj się! O, przeszłem. Fuck! No nie, synek wyleciał. Fuck! Co to? <laughs> Ja pierdolę. O, o, o! Ja... U. Spoko, jeszcze raz. Nie wygrałem. Nie wygrałem, no niemożliwe. Synek mi po drodze wyleciał! O fuck! Eee. <laughs> Ja pierdolę. Śledziona mu wyleciała. Dobra, jeszcze raz. Dobra, żyję. O nie! Opierdoliłem sobie nogę! Aaaa! Jedź! <laughs> Ja pierdolę. Ach, nie, nie musnęło dziecko, a dziecko dalej żyje. Skubany, dobra, jeszcze raz lecimy. <clears throat> Sprint! Żyje. Adam Małysz? No, daleko nie skoczył. Ach! Kurwa! <clears throat> Dobra, dobra, żyje. <laughs> Nie, dobra, idziemy z następną planszą, bo nie mogę. Kolejna to jest... O my god, będę strzelał bronią. Giń! E! E! O! No co jest? Dobra, jest git, git, dawaj, jedziemy, jedziemy. Hmm, czekajcie, dam jeszcze raz. <clears throat> Jakiś błąd chyba. Albo mi się net zamulił. Dobra, jedymy, jedymy. Poszedł w pizdu! Następny, pierdol się! Poszedł! Złapał mnie! Dobra, żyję. <laughs> Kurwa się wystraszyłem! Ja pierdolę! Co to było? Dobra, jeszcze raz zobaczmy. Kurwa się wystraszyłem jak Fatima, dosłownie. Ja pierdolę. Jedziemy. Poszedł w pizdu. Drugi poszedł. Trzeci mnie złapie za fiutka. E. Nie, nie złapał mnie.
E. <laughs> Padłem jak ta szmata. Dobra, dobra, lecimy z kolejną planszą. <clears throat> Grubas, weźmy sobie tatę z ojcem. Ej, kurwa. Jak to, jak to było? Aha. Nie rób ojca... Nie, nie, nie rób ojca dzieci, nie. Nie, nie rób dzieci ojca robić. No dawaj, synek, synek! <clears throat> Uuu, chyba złą postać wybrałem, jeszcze raz. Weźmy sobie mechanika. Mechanik? <clears throat> O. O. Oho, dobra, dobra. <clears throat> Przeżyję? Mogę się ruszać. Ununu. <clears throat> Dobra, jeszcze żyję, żyję. Wow, ale... Eee, jeszcze się nie połamałem, nie jest tak źle! O, żyję, żyję, żyję. <clears throat> Fuck! Fuck! Nie! Nie! Dobra, żyję, spokojnie. Eee, gówniany. Kurwa, tak blisko bym <clears throat> przeszedł, tak to dupa. Weźmy sobie... No. Y, ciotkę z wujkiem. Tfu, y, ojce z synkiem. Ja się zapierdalamy po... Do szkoły. No dobrze. My? No. Dobra. <clears throat> Uuu, dobra, tak się wstraszyłem. Fuck! Dobra, żyję, żyję, dobra, jest git. Fuck, synku! Matka mnie zabije. Eee, kto mnie jeździ na jednym? Przeszłem! Pięknie to odegrał. B M X Park dwa, zobaczmy. <clears throat> Dobra, synku, trzymaj się, knapcio, trzymaj się! Bo avanti allegro! Fuck! No, ciekawe, czy przejdę. Dobra, jeszcze żyję. <clears throat> Ła, chciałbym tak. Fuck!
<laughs> Ja pierdolę. Ale spokojnie, jeszcze, jeszcze żyję. Jeszcze, o. Uuu. Chyba już koniec. Nie, jeszcze i... I... Aby wygrał. Nie, pierdziule, jeszcze raz. <clears throat> Synek mi karierę niszczy zawsze. Nienawidzę go za to. Trzymaj się, synek, synek. Bo nie umie prowadzić. Dobra, żyjemy. <laughs> Ja pierdolę, tylko lata śmiesznie. Synek mi zginął, kurwa. I? Wygrałem drugi raz z rzędu. Zajebiście. Dobra, lecimy z kolejną planszą. Tu chyba mamy Z. Fuck! Idę do następnej, bo tej nigdy nie ogarn- ogarniałem planszy. Jedziemy z następną. <clears throat> Dobra, idziemy. O ku... <laughs> Ja! Ja! Wow! A się połamałem. Jeszcze raz. <clears throat> Dobra. Do tyłu. Żyj! Dobra, żyję. Fuck! <laughs> I główka! <laughs> Ja! <laughs> Dobra, lecimy do kolejnej planszy. Jeszcze cztery plansze ci zostały. Weźmy sobie dziadka! <laughs> O fuck! Co to jest? Co to jest? Oh my way! Co to jest? Co to ma być? Eee, pozdro. Ten ogłos.
Ej, stop! Dziadek! Kurwa, nogę! <laughs> Ja pierdzielę. Jestem... Ale ej, ej, no, ej. Ej, ej, stop, stop, dobra. <laughs> Nogę mu upierdolił. Dobra. Lecimy do y, <laughs> kolejnej planszy. O Boże, tylko nie ta plansza. Tylko nie ona. Aha. Tylko nie ta plansza. <clears throat> O, nóżkę złamałem. Bolało. Bolało. I to bardzo. Dobra, o, noga odpadła. Kurwa, będę bez nogi żył, bez nóżki. <clears throat> Dobra. <laughs> Ja pierdolę. <clears throat> Jeszcze raz. Co to ma być? <clears throat> Dobra, lecimy z koksem. <clears throat> No dawaj, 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 dawaj Zenuś, dawaj Zenuś, no co to ma być? Avanti Allegro. <laughs> Ja lata. What the fuck? <clears throat> Jeszcze raz, aż to przejdę. Jedymy, jedymy. Żebym se nic tylko nie złamał, bo będzie bolało. <clears throat> Dobra. No dawaj, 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 dawaj! Avanti! <clears throat> Dobra, chcę to przejść. Ja pier... Jeszcze raz, bo... Tej gry się nie da ogarnąć, no. Dobra, ja chcę coś złamię. I kurwa wykrakałem. O Jezu, Jezu. No dawaj, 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 dawaj.
Jedna noga, ale nią jadę. Jadę nóżką, jadę se, łabudi daj daj. Oj, w dupę, dawaj, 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 dawaj. Jeszcze nie, jeszcze nie, czekaj. Jeszcze nie. Fuck! <laughs> Ja tego chyba nigdy nie przejdę, dobra. Lecimy z kolejną planszą. Bo to nie ma sensu, widzę. Ta plansza jest zajebista! Wezmę sobie dziadka. <laughs> Kurwa, jedziemy! Jedziemy! Trzymaj się! Trzyma, dobra, jest! <laughs> Jedziemy! Żyjemy, żyjemy. Łach, jak się w pół rozwalił. Dobra, jeszcze raz. Idziemy. Żyj, żyj! Żyj! Dobra, żyję. <laughs> Ja pierdziule. Przejdę może? Eee. Wózek jeździ, nie no, machina. Jeszcze raz, tą planszę chyba najbardziej lubię ze wszystkich. <laughs> Ja pierdolę. Dobra. Jeszcze raz. <laughs> Jak się złamał w pół. Dobra, jeszcze jedziemy, jedziemy. O, taki los dziadka musiał być chyba. Dobra, i ostatnia plansza. To... Mike. O. Rozbiło i się odepchałem. Pozdro. <clears throat> Jedziemy! I co? Tej planszy chyba nie przejdę. O. Ach, se złamał kutafona, dobra. No! Jak ja mam to przejść? No! <laughs> No! No tak blisko było. Wow, a się wbił!
Daj. Fuck! Kurczę, nie przeszłem. Aj, dobra. Jeszcze raz, no. Jak tam? No fuck! Dobra, to by było na tyle, więc żegnam się z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.